Dzień dobry moi drodzy, witam Was w kameralnie. Właśnie odjeżdżam spod stacji benzynowej. <laughs> No, tak wyszło. W każdym razie dzisiaj jestem w samochodzie, który jest dosyć paliwożerny, ale no cóż, czego się nie robi dla motoryzacji, moi drodzy, to nie o to chodzi. Przecież dzisiaj chodzi też o chwilę bycia tym dzieckiem, niesfornym dzieckiem, które rozrzuca zabawki po domu i jego mama się denerwuje. Dlaczego mówię o zabawkach? Bo <laughs> właśnie odebrałem pewien prezent od Shell, od marki Shell, który mam ze sobą. To nie jest jedyna rzecz, którą odebrałem, ale akurat wyciągnąłem to, żeby wam pokazać mniej więcej. Później wam pokażę trochę więcej. Okej, to już mniej więcej wiecie, o co chodzi w tym samochodzie. Tak, to nie jest jedyne, co dzisiaj odebrałem. Ten samochodzik elektryczny, napędzany na słoną wodę. Tak, na wodę z solą. Jeżeli ją zmieszacie i wlejecie tam na baterię, która go napędza, to on będzie jeździł. Do tego mam również tor, taki składany tor, który można rozłożyć w różnych konfiguracjach, więc będziemy się bawić. Spróbujemy dzisiaj może rozłożyć tor dla BMW w bagażniku BMW. Co wy na to? W M3, w którą jedziemy w tym momencie, ten bagażnik jest całkiem spory. Tak. No właśnie, dzisiaj jedziemy BMW M3 F80, ale już od razu mogę wam powiedzieć, albo już pewnie się zorientowaliście, że nie jest to zwykłe BMW M3 F80. Oj nie! Odebrałem dzisiaj ten samochód od Łukasza z Walter Motors. Łukasz ostatnio, kiedy się z nim skontaktowałem, powiedział mi: słuchaj, może być M3 F80. Jeszcze nie ma nowszego. No rzeczywiście nie ma nowszego. Jeszcze przynajmniej. Zobaczymy, co pokaże BMW. W każdym razie ten samochód debiutował w 2014 razem z BMW M4 Coupe, M3 Sedan i BMW M4 Coupe. I razem z nimi nastał również wtedy czas nowego sześciocylindrowego turbodoładowanego rzędowego silnika. Oczywiście wszystko było strojone na słynnym Nürburgringu, korzystało z bogatej historii poprzedniej generacji, straciło na wadze oczywiście w porównaniu do poprzednika, oszczędzało, co ja mówię, oszczędza do 25% więcej paliwa od poprzednika i wyznaczało oczywiście nowe standardy i tak dalej, i tak dalej. Jasne, że tak, tak też będzie dokładnie z następcą tego modelu, czyli F80, tylko czy BMW będzie w stanie wypuścić jeszcze coś podobnego?
Tak bezkarnie? O tym, czym jest dokładnie ten samochód, którym jedziemy, za chwilę, bo najpierw pomyślałem sobie, że zróbmy taki tribute to M3, bo przecież przez wielu jest to samochód uważany za ten ostatni, prawdziwy. Więc jeżeli chodzi o seryjne M3, z opcjonalną 7-stopniową dwusprzęgłową przekładnią ten samochód przyspiesza do setki w 4,1 sekundy. Silnik generuje do tego maksymalny moment w wysokości 550 Nm i oczywiście 431 koni mechanicznych. W lewo jadę, tak mi się wydaje przynajmniej. Zobaczcie teraz, jak się tym samochodem rusza. Oj, to jest tak chore auto, że aż... Pff. O tym, że ten silnik jest genialny, przekonałem się już przy okazji jazdy BMW M2 Competition jakiś czas temu. Prawie 2 lata w tym momencie chyba mijają. Strasznie długo. Ten silnik jest oczywiście wysokoobrotowy i łączy w sobie to, co najlepsze z silnika wolnossącego i turbodoładowanego, co jest niesamowite. Nie dziwię się w ogóle, bo ten samochód jest tak świetną bazą do podnoszenia mocy. Oczywiście, że nadal nie jest to estetyczny, klasyczny model BMW, więc takie rzeczy jak elektronicznie sterowany mechanizm różnicowy o ograniczonym poślizgu, czy dynamiczna kontrola stabilności również są tutaj na pokładzie, ale to nie znaczy, że ten samochód nie pozwala na kontrolowane poślizgi. Niezależnie w jakim trybie jedziecie, to i tak zawsze bierzecie odpowiedzialność za stabilność tego samochodu. Natomiast gdziekolwiek bym nie czytał o tym samochodzie, tam zawsze przewijało się stwierdzenie, że BMW M3 Sedan powstało również jako ten samochód do użytkowania na co dzień. No ale żeby było jasne, BMW M3 F80 mimo wielu zaawansowanych rozwiązań, mimo wielu poprawionych w tym modelu rzeczy na przestrzeni tej produkcji, jest dzikie. <laughs> Jest dzikie. M3 F80 przy tym wszystkim zostaje naprawdę dosyć surowe w obcowaniu. Natomiast ten samochód to już zupełnie inna bajka. Mapa tutaj jest wgrana na 580 koni, natomiast macie stage tak zwane. Oprócz tego samochód jest obniżony, ma customowy wydech, który jest... <laughs> W tym momencie to on brzmi trochę, jakby ktoś stukał w aluminiową puszkę, albo w ogóle go nie słychać. Natomiast jak włączy się tryb M1 bądź M2, czego nie chcę robić, bo nie chcę uruchamiać pełnej mocy i w dodatku wyłączać kontroli trakcji, to byłoby bardzo nieodpowiedzialne z mojej strony, chociaż zrobiło się sucho. Nie kuście. Natomiast później jeszcze do tego samochodu z zewnątrz został dołożony pakiet Performance Carbon, więc auto wygląda nieziemsko. Jest naprawdę piękne. Wyjeżdżamy z miasta. Moi drodzy, zobaczcie na to. To brzmienie jest niesamowite. Ale dopóki jestem na prostej i mogę wam jeszcze trochę pogadać, włączę tryb M1. I patrzcie teraz. Redukcja.
Jesus Christ! O, to jest tak okrutne! To leci! To leci, to nie jedzie, to leci. To po prostu się ślizga.
Do whatever you want. I'll settle for nothing.
<laughs> Oj, ja już kocham ten samochód. Łukasz nie oddaje, sorry, wiem, że byliśmy umówieni, ale cóż. No widzisz, takie jest życie, no niestety. Jesus. Oj, nie chcecie z tym autem zadzierać. Jest w ogóle reakcja na gaz tego auta jest niesamowita. Taką podobną pamiętam. Nie, mam za dużo respektu do tego auta. Podobną pamiętam z M2 Competition. W ogóle ciężko mówić, jak się jedzie tym autem. Trzeba być tak skupionym. O! O! Ho, ho. Jest niesamowite, ale wyczuć go też nie jest łatwo. To nie jest prosty samochód w żadnym wypadku. Ostatnio jedną rzecz widziałem na Car Throttle. Nie wiem, czy znacie Car Throttle. Taki brytyjski kanał motoryzacyjny, który również jest stroną internetową, serwisem dla motomaniaków wszelakich i tak dalej. Przepraszam, przepraszam, nie chciałem. Przepraszam, jeszcze, przepraszam, przepraszam. Na Car Throttle czytałem ostatnio artykuł właśnie o M3 F80 i tam było 5 powodów, dla których to jest najlepsza generacja M3. Po pierwsze, ten samochód, jak napisano dokładnie tam w tej opinii, udowadnia, że moc to nie wszystko. I rzeczywiście tym autem można się pobawić. Seryjnie to ma tylko 431 koni.
Ten samochód to już zupełnie co innego. Po drugie, ten samochód po prostu cię zabije wtedy, kiedy popełnisz błąd. I rzeczywiście tak jest. Albo bywało przynajmniej na początku. Po trzecie, wygląda bardzo dobrze i o tym dzisiaj mówiłem. I tak, to wygląda świetnie. Ten samochód jest po prostu bardzo ładny. Po czwarte, ma genialny silnik, tak, który jeszcze w dodatku ładnie wygląda pod maską. Tak. I po piąte, takie M3 już chyba nigdy nie powstanie. Jeżeli nie trzymacie mocno rąk na kierownicy, to zapomnijcie o jeździe tym samochodem. <coughs> To nie jest auto do jeżdżenia jedną rączką. Do lansu. O nie. Ja już się lepiej zatrzymam i pokażę wam to, co miałem wam pokazać. Nie wiem, czy tu będzie najlepsze miejsce, a jak nie, to wybiorę inne. Okej, udało mi się zatrzymać tam, gdzie chciałem. W każdym razie miałem wam coś pokazać. No i już właśnie spieszę to zrobić, bo w bagażniku rozłożyłem już przynajmniej to, co dostałem od Shella. Mam tutaj M4, co prawda, o której dzisiaj już mówiliśmy. M4. Jedna taka bateria, którą możecie podładować. No jest. Racetrack. Nieplastikowy, co bardzo ważne, wszystko jest eko, no bo jak elektryczne, no to i z naturalnych składników i trzy samochodziki, którymi ja już się jakiś czas temu bawiłem. Nawet jeden okleiłem. Pięknie, pięknie. <laughs> A jeden mamy jeszcze nowy i zaraz wam pokażę w środku. Tutaj jest właśnie pipeta, którą się nakłada słoną wodę na baterię i w środku mieszadełko do pomieszania wody z solą. No to ja to wszystko w tym momencie rozkładam i zaraz wam pokażę, jak to jeździ. No i proszę bardzo, złożyłem, jeździ. Co prawda trochę tor mi się rozjeżdża, bo nie połączyłem go tym, czym powinienem był połączyć. W ogóle go nie połączyłem, ale jak widzicie, tak też się da, bo tu są takie, no powiedzmy, drewniane trzymacze, które tutaj wbijacie i one trzymają elementy toru razem ze sobą, ale okej. Dzielne M4 Convertible jeździ po torze, ułożony w bagażniku M3, proszę bardzo. Jak szybko. Nie straszne mu nawet te przerwy pomiędzy torem. <laughs> Także tor możecie układać w różnych konfiguracjach. On nie musi być okrągły bądź taki eliptyczny jak tutaj. Może być dużo dłuższy. Także jeżeli pytacie, jak to działa, zatrzymam, bo te kółka chodzą same. Tu nie ma żadnego włącznika, niczego w tym rodzaju. Po prostu wkłada się tę baterię, na którą przed chwilą nalałem kilka kropel wody. Z solą oczywiście. No i tam zachodzi reakcja, bateria zaczyna działać, napędzać koła.
A no i akurat zaczęło padać. No ale w sumie akurat też skończyłem, więc jakoś nie boli mnie to za bardzo. Tak czy inaczej. Moi drodzy, mam nadzieję, że wam się podobało. Zapiąłem pasy, oczywiście. Pamiętajcie o tym. O szczegółach całej tej promocji to oczywiście w opisie jest wszystko, co powinniście wiedzieć. Tam zapraszam. A ja mam nadzieję, że wam się podobało M3 F80 w wersji 580 koni. Mnie podobało się niesamowicie, jest głośne, jest narwane, jest takie, jakie powinno być M3, tylko że jeszcze, no tak, jeszcze dwa razy bardziej. No, dajcie znać koniecznie, co wy o tym myślicie, jak myślicie, jaki będzie następny model M3 i M4, bo to również za chwilę się zmieni. Przeskoczy o nową generację, chociaż M4 jeszcze można zamówić w konfiguratorze, to M3 już nie można od jakiegoś czasu. Czekamy na lepsze. Do zobaczenia, moi drodzy. Pamiętajcie o tym, że zawsze możecie zostawić łapkę w górę, jeżeli wam się ten film podobał. No i zasubskrybować ten kanał, żeby widzieć następne filmy, które oczywiście nadchodzą. A ja lecę.